Dzień dobry.
No i krok do przodu, prosimy.
Dzień dobry Państwu. W oczekiwaniu na decyzję pana wojewody dotyczącą naszego aktu lokalnego prawa, jakim jest uchwała Rady Miejskiej, nie marnujemy czasu, widząc dokładnie to samo, o czym mówiliśmy kilka tygodni temu, a nawet więcej niż kilka tygodni temu. Staramy się zrobić wszystko, co możliwe i co jest w zasięgu naszych możliwości, aby uzyskać ten poziom zaszczepienia mieszkańców Wałbrzycha i nie tylko, może to będzie dobry sygnał, jaki byłby gwarantujący dla nas odporność populacyjną. Od początku zakładaliśmy, że te nasze bonusy będziemy wprowadzać niezależnie od tego, jak potoczą się losy uchwały. Dyskusja bardzo żywa przetacza się przez wiele różnych gremiów w Polsce. Wiemy, że problem nie jest łatwy, ale chyba najważniejszym, najtrudniejszym problemem jest to, że po prostu liczba tych, którzy chcą się zaszczepić, nie jest taka, jakbyśmy my wszyscy, minister, rząd, my tu lokalnie, jakbyśmy chcieli. Dlatego też po analizach wewnątrz naszego zespołu podjęliśmy decyzję o wprowadzeniu już teraz trzech działań, które mają zachęcić tych, którzy z jakichś powodów, czasami zupełnie banalnych, ludzkich, jeszcze nie podjęli tej decyzji, aby się do tego przekonali. I tak z dniem jutrzejszym obniżamy cenę o 50% wstępu do wszystkich instytucji miejskich, kulturalnych, sportowych, rekreacyjnych. Mówimy tu o Aquazdroju, Palmiarni, Zamku Książ, Muzeum Porcelany, Teatrze Lalki i Aktora, czyli wszystkich tych imprez organizowanych przez Starą Kopalnię, przez Wałbrzyski Ośrodek Kultury. Mówimy tu o wszystkich imprezach, na które my mamy bezpośredni wpływ. Dowodem na to będzie dowód zaszczepienia się przynajmniej jednej dawki, jedną dawką oraz potwierdzenie, że jest się mieszkańcem Wałbrzycha.
Za chwilę pewnie moi koledzy, szefowie tych instytucji wyjaśnią to bliżej, ale drugi bonus, jaki chcemy zaproponować, to jest system nagród, które zostaną przygotowane z funduszu nagród i z funduszu, który jest w dyspozycji każdej z tych instytucji, również instytucji funkcjonujących w mieście, na przykład Urząd Miejski, Ratusz. Nagród rzeczowych czy też zachęcających, które będą czyniły te nasze starania bardziej efektywne. I trzecie na dzisiaj, trzecie działanie, które chcemy zaproponować, to chcemy też dać wyraźny sygnał odwiedzającym nas turystom, odwiedzających nasze miasto i nasz region osób z poza Wałbrzycha, ale również samych Wałbrzyszan. Wszystkie zespoły, grupy osób, które będą obsługiwały turystów, urzędników, interesantów, czy też korzystających z basenu, z teatru, z tych instytucji, o których powiedziałem, wszystkie te osoby będą osobami w pełni zaszczepionymi. Czyli osoba przychodząca do naszej instytucji będzie miała pewność, że obsługiwana jest przez osobę, która nie będzie źródłem zakażenia. I to dotyczy zarówno takich bardzo codziennych spraw, jak wizyta w urzędzie, ale również takich wydarzeń, jak wydarzenia kulturalne w Zamku Książ, w Starej Kopalni, czy też po prostu pójście na basen do Aqua-Zdroju. Te trzy działania pozwolą nam uzyskać, wierzymy, jeszcze większy poziom niż ten obecny zaszczepienia, bo celem tych wszystkich działań, zarówno tej uchwały, która została podjęta 29 maja, jak i tych wszystkich naszych starań, jest po prostu to, żeby Wałbrzyszanie byli bezpieczni, byli zaszczepieni, byli odporni na tą straszną chorobę, która, to trzeba przypomnieć, mimo tego, że jest słońce, możemy już masek nie nosić, szczególnie ci, którzy są zaszczepieni, ale choroba nas nie zostawiła. Pandemia jest, od dzisiaj dzieci są w szkole, trzymamy kciuki, żebyśmy nie musieli wracać do lockdownów, do dramatów, które z tym się wiążą.
Dziękuję bardzo. Poprosimy panią prezes Żabską.
Zamek Książ.
Dzień dobry, witam serdecznie, szanowni państwo. Tak jak pan prezydent powiedział, Zamek Książ także dołącza się do tej akcji miejskiej 50% dla odwiedzających Wałbrzyszan. Oczywiście trzeba mieć ze sobą dowód osobisty i potwierdzenie zaszczepienia. Także tutaj wśród pracowników Zamku Książ naszym głównym hasłem to jest odpowiedzialność i dlatego też praktycznie 70% już pracowników Zamku Książ otrzymało pierwszą dawkę szczepienia. I mam nadzieję, że Zamek jako spółka miejska będzie pierwszą tą, gdzie prawie 100% osób będzie zaszczepionych, bo kwestia bezpieczeństwa i odpowiedzialności to jest to, co jest istotne dla naszych odwiedzających, gości nie tylko Zamku Książ, ale całego Wałbrzycha. Więc mam nadzieję, że ta akcja tutaj razem z bardzo sprawnie działającym punktem szczepień, ze dobrą współpracą z miastem, skutkuje tym, że spółka Zamek Książ będzie jedną z najbezpieczniejszych tego typu spółek miejskich w całej Polsce. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Zapraszam pana Waldemara Kujawę. Aqua-Zdrój.
Dzień dobry. Spółka Aqua-Zdrój oczywiście włącza się w program bonusów dla zaszczepionych Wałbrzyszan. Czekamy do pełnego otwarcia obiektów sportowych, co mam nadzieję nastąpi zgodnie z zapowiedziami 28 maja. I bonusy będą w wysokości 50% zarówno na obiektach aquaparku, jak i centrum fitness, sport, na kortach do squasha, na siłowni. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Czy indywidualnie? Indywidualnie. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Dzięki za obecność. Dziękuję.
Bardzo, panie prezydencie, możemy.